Witam, kochanie, na kanale Ruzi Ruxn. Wszystkich ciepło i serdecznie. Mam dla Was dobrą, radosną wiadomość, nowinę. Moi kochani, ostatnio tak spontanicznie nagrałam króciutki filmik pierwszego listopada. Po prostu za późno się zorientowałam, przepraszam Was bardzo. Ale teraz możecie się przygotować, bo jeszcze większy portal otwiera się w najbliższym czasie. Właśnie jedenastego listopada o jedenastej jedenaście możecie pomyśleć marzenia, życzenia. Oczywiście w formie dokonanej, że tak się dzieje. Proście niebo o ochronę, proście o wszystko, co jest dla Was ważne. Proście o to, co chcecie, ale w formie już dokonanej. Jesteście w takiej wspaniałej energii, siły, możecie tworzyć, co tylko chcecie. Musicie po prostu w to tylko mocno uwierzyć. Niezwykłą siłę, niezwykłą moc ma ten portal. Ja pamiętam, w tamtym roku pomyślałam sobie bardzo mocno pragnienie spotkania kogoś, kto już nie dał, nie chciał ze mną się spotkać, kto bardzo mocno mnie od siebie odciął. To spotkanie doszło parę dni później, słuchajcie, w takim niesamowitym miejscu, zupełnie w innym mieście, zupełnie w innym świecie. Leciałam samolotem i spotkałam tego człowieka na lotnisku w Dubaju. Coś niesamowitego. Ale pamiętajcie o tym, że to jest bardzo, bardzo mocna e, manifestacja, więc nie zmarnujcie tego marzenia. Ja chyba go zmarnowałam, ponieważ spotkanie doszło, tak, doszło do skutku, ale nie było to dla mnie korzystne, o czym się zresztą przekonałam e, później. Więc myślcie o tym, co dla Was dobre, co dla Was najlepsze, co naprawdę chcecie i potrzebujecie, żeby się w Waszym życiu spełniło. jedenastego jedenastego o jedenastej jedenaście. Myślimy marzenie, bardzo mocno w to wierzymy, wizualizujemy to marzenie, właśnie tak. Zwizualizujcie w sobie wszystko to, co chcecie jeszcze przeżyć, osiągnąć, nawet jeżeli wydaje się Wam to niemożliwe, tak wyjście z choroby. Oczywiście macie minutę, więc jeżeli macie kilka marzeń, przygotujcie się, bo można też kilka tych życzeń sobie pomyśleć. Bardzo ważne jest to, żeby to było jedenastego listopada o jedenastej jedenaście i macie całą minutę na marzenia, wizualizację, na zrealizowanie tego i wyczerpanie korzyści z tego otwierającego się portalu Wszechświata. I tego Wam życzę, abyście to maksymalnie wykorzystali dla siebie. Moi kochani, pozwólcie, że jeszcze tutaj teraz um, rozwinę myśl na temat jedenastego jedenastego, bo chciałabym mieć pewność, że do wszystkich dotarła ta niesamowita informacja, ten niesamowity dzień, niesamowity czas. jedenastego listopada możecie na godzinę jedenastą jedenaście nastawić budziki i zrobić sobie tą medytację, zamknąć oczy przez tą jedną minutę, myśleć, co chcielibyście w swoim życiu zmienić, co chcielibyście zrobić, chociaż wam brakuje odwagi. Słuchajcie, rozpoczynamy nową drogę. Możecie mieć nowy pomysł na życie, zmienić swój styl, imidż, nie wiem. Możecie e, zmienić pracę, przeprowadzka. Oczywiście to już myślimy, wizualizujemy, ale działania zaczną się bardzo mocno manifestować od piętnastego listopada. Ja niedługo nagram film o nowiu. Słońce w Skorpionie ześle Wam odwagę i spryt, abyście uczynili ten pierwszy krok. Słuchajcie, kochani, wiedzcie o tym, że listopad w ogóle to jest bardzo mistyczny miesiąc, bardzo mistyczny czas, jedenastka, czyli mistrzowska wibracja. Tu możecie mieć prorocze sny, tu możecie mieć pełne, nie wiem, predyspozycje mogą się w Was obudzić do uprawiania magii, ezoteryki. W wieczory możecie myśleć, wyciszyć się, można łatwiej przewidzieć, co, jaka przyszłość nas czeka. I to wykorzystajcie przede wszystkim, bo to jest uduchowiony miesiąc, czas melancholii, czas podglądania przyszłości. No i przede wszystkim przy pomocy też naszych przodków możecie zajrzeć w tą przyszłość, czegoś więcej się dowiedzieć, tak? No i pamiętajcie o tej jedenastej jedenaście. Zobaczcie, mamy aż cztery jedynki. jedenastego listopada o jedenastej jedenaście. Nowe początki, duchowe przebudzenie, radykalne zmiany, ale postawiacie na kogo? Na siebie. Możecie odkryć jakąś nową drogę, możecie dostać jakiegoś olśnienia niesamowitego. Możecie poprosić swojego anioła stróża, aby pozwolił wam coś dostrzec, zmienić w swoim życiu, czego pragniecie, co chcecie osiągnąć. To jest wibracja doskonała, tak? I moi, może, może, kochani, wy możecie naprawdę teraz e, zamanifestować swoje pragnienia. Zobaczcie, jedenastego jedenastego listopada, e, czyli e, o jedenastej jedenaście otwiera się brama, portal, niesamowity portal. Wszechświat przez tą minutę wysłucha was.
A więc, moi drodzy, wszystkie pozytywne myśli, pozytywne marzenia, pozytywne, jeszcze raz powtarzam, no bo oczywiście, no chyba nie muszę tego mówić, no ale to powiem, że negatywne życzenia nie zostaną spełnione. Wszystkie pozytywne marzenia dotyczące waszego wzrostu, waszego rozwoju, to czego pragniecie, otwiera się ta brama. I co macie zrobić? Macie to wykorzystać dla siebie. No, to tyle chciałam. Kocham Was. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Wasza Ruzi Ruxn.